Witam was w grze Shift at Midnight, gdzie jako kasjer stacji benzynowej musimy sprawdzać, czy nasi klienci nie są czasem impostorami. Przydadzą nam się do tego ich dokumenty, gdzie znajdują się ogólne informacje o naszym kliencie. Jeżeli okażą się być potworami, to ładnie mówiąc, musimy ich zneutralizować. Zapraszam do oglądania. Ameryka, 1993. Czyli mamy taki sklep o stację benzynową. Zaraz idziemy do środka. O! Mogę się poczuć jak w domu, jak żul. Let it replace you. O! Wenty! O, kolejny wencik. <gasps> Ile pieniędzy! Wielb potwora. It can't see. To nie widzi. Musimy się napić z maszyny. Używamy worków na śmieci, żeby wyrzucić części ciała? Wycieramy krew. Empty bag. Ale nie mam tutaj... Ja nie mam żadnych kończyn tutaj, to chyba nic nie muszę wyrzucać chwilowo. O! Dobra, jednak są części ciała. Kurde, co oni tu za mięso zamówili? Kasa. O! Jezus Maria. Siema. Tak, jestem nowym sprzedawcą nocnym. <laughs> Zeskanuj moje ID. Okej, ID. Click to scan. Okej, sprawdzamy na kompie. Czy jest szeryfem? Okej, jest najlepszym szeryfem. Wyczyścił sobie uniform. I ma okulary. A, dobra, accept. Żegnam pana. Witam. Co tam kombinujesz? Długa noc w szpitalu, mówisz? Musisz wziąć parę rzeczy i do domu. No, koleżanko. Bonnie Mkry. Sprawdzamy cię. Czy jesteś pielęgniarką? Tak, jesteś. Jesteś łysa? Wear glasses. O, podejrzane, kurde, gdzie masz okulary? A na zdjęciu na przykład nie ma okularków, a tu? Powiedzmy, że jest git. Bo niby okulary nosi często, ale tu nie ma okularów. I na zdjęciu też nie ma okularów. Uznajmy, że jest git. Sosik, woda, olej jakiś. Co, mówisz, że na szybko, tak? Uuu, no, podrobione ID, co, pewnie piwko. O, pewnie tu jest piwko w tym. Nathan Calloway. Ty nie żyjesz. O, dzień dobry. Proszę nie zwracać uwagi. No to tu ubrudziło się lekko, no co mogę powiedzieć, no trudno. Poczekaj, no już do ciebie idę.
Hejka, słodziakowa. Co tam? Hey there, no hej. Juliet Granger, JG. Dobra, jak tam? Plumber? Uuu, no to nie ty. No ci powiem, koleżanko, łapki, łapki lepiej. No i kurde, dopiero co posprzątałem, no ja pierdzielę. Nie, nie, nie. Może zmieniła tylko pracę, a ja tak przesadziłem i ją zastrzeliłem. Może? Co to jest? Halo? Proszę pana. Nie wolno tutaj tak stać, to teren prywatny. Halo? Zapraszam, proszę wjeżdżać. Zamykamy. O! Trap! Halo? No, jestem niedaleko twojego sklepu. Come out and help me. Dobra, no spoko, no. Pomożemy chyba ci, co? Pomogę ci. Jak to jammed? Kurde, nie! Nie bij mnie! Nie bij mnie! Zniknął. Ale mnie oszukał, chuj. Ale mnie oszukał. Ej, Jezus Marian. Co ty tu robisz? Jak tam u pana? Kevin Larson. Jaki ty wielki jesteś, Kevin. Dobra, proszę pana, no jest pan git. Jest pan gitem. Skończyła się moja ta zmiana. Dobra. A, nie muszę się odklikać. Mopa sobie biorę. Ale żebym zarobił 109 dolarów. A, dobrze zaznaczyłem. No ten był człowiekiem, człowiekiem. Tylko okularki zapomniała. Ten był oszustem, oszust. No i człowiek. Co dzisiaj muszę zrobić? O, coś spłonęło. Obiadownia Joe'a spłonęła. Ale najebany. No, dobra, może być. Kurdewa, <laughs> co chcesz? Hik. No najebany jest. Jeszcze więcej chcesz? Widać prawdziwy koneser. Prawdziwy koneser, mimo że już ledwo stoi na nogach, to walczy dalej. Roger Conroy. Ty nawet na tym chyba zdjęciu jest pijany ogólnie. No, czyli już nie pracuje. O, sklep. A dobra, to zaraz. Ma wąsa? No ma wąsa. I żyjesz nawet, Roger. Dobra, no nie wiem, no. Szanuję takich jak ty. Oby tak dalej. No i co? Miłego wieczoru. Dobra, to kupmy sobie To, to i to. Tak sobie kupmy. Dobra, przyjechała nam dostawa. Jezus, ale żeś wypluł to wszystko. Bomba! Dobra. Czy tutaj... Coś się tam biorę na moje 30 urodziny. Zobaczmy. Kara Hastings? Kara serduszko. Zobaczmy. Bezrobotna. Te same tatuaże na dwóch rękach. 74. Coś tu nie gra. O! Oszukałaś mnie datą. Wezmę sobie tę kasę. Ale ty jesteś, kurde, oszustem. Może i ci pomylili w dowodzie, ale to nie mój problem, że ci pomylili to w dowodzie. Niestety, ale... Proszę się nie martwić, tutaj myszy mamy. Nie ma tutaj tego stalkera? No jest. To on jest bliżej niż był. Won! Hello, słoneczko. Co ty masz z oczami? Coś dla Harolda chcesz sobie wziąć? Dobra. Judith Calhau. O, jesteś niby samotna według tego. Ale coś masz z oczami ogólnie, wiesz? Kurde, dobrze, że nie używałem mopa, bo trzeba cię zastrzelić, no. ID, tak? Ryan Holt. Ile tam wydałeś? 6 dolarów. Ryan Holt. No wydaje mi się, że jest git. Dobra, no to... No dobra, no to do widzenia. O kurde, silnik się nam zaciął. Aaaa! O, witam pana. Wyrzucam jak zwykle z panem śmieci. Co to ma być? To on się na mnie patrzy. Witam, chciałbym coś kupić. Jezus. Hej. Ej, to spłonęło przecież. Ty mi tu kocopoły pierdzielisz. Zaraz będę musiał ciebie też pewnie postrzelić. Joe's Dinner. No kurde, coś mi się wydaje, że... O, witam. Witam, Jade. No kurde, no ci powiem tak, no... No może się... No może byłaś, nie wiem, jakiś samoopalacz używałaś, no nie chcę być niemiły, ale na... Tu na zdjęciu wyglądasz troszeczkę inaczej. Nie ma sensu myć, kurde, podłóg. Witam, ty jesteś normalny? Ej!
Chodź tu. Kurde, ile sprzątania jest jeszcze tutaj. Gościu. Hello. Dobra, tyle. Idziemy do domu, znowu z mopem. A, darmowy firmowy mop. Dobra, no, doppelganger, no właśnie, ona oszukała, ona też oszukała. Human, dobra. No właśnie, tu restauracja spłonęła. No właśnie, no, to w ogóle inaczej wyglądała. O, inspect. Aha, czyli to wykrywa emocje. Jest w 100% tak działające. I niektórzy potrafią podrobić emocje. Ramona Delgado. Dobra, a jak sprawdzić ten system nowy? A tu dobra, nieważne. Skanujemy emocje. Ludzkie szczątki jakieś. Oho. Dobra, czyli ona jest porąbana. Bo ona ma wywalone, że jakieś szczątki czy coś. No, no trudno, no. Pak! Dajmy sobie tu pułapkę. Mam nadzieję, że nie mogę w to wejść. Kurde, no mogę w to wejść! Ała, dobra, nie rozstawiam tych pułapek tak szybko. Ej, no ty już tu byłaś przecież. Judy. Okej, czyli ty straciłaś Harolda, tamta mówiła, że Harold jest spoko i żyje. Dobra, sprawdzamy twoje emocje. Czy to morning to nie jest poranek, co nie? Żałoba. A, no jak tam twoja żałoba? No to ona jest prawdziwa, no tęskni, no. Ty. Dwie osoby weszły. To ja niby. Ej! Halo, to przecież nie jestem ja. Oj, nie, nie! Okej, ale syf, no kurde, pasuje chociaż troszeczkę tu wyczyścić. No niech kebaby zostaną na ziemi. Ale chociaż wyczyścimy ściany i podłogi. Witam. Parę rzeczy dla Katerinki bierzesz. Tommy. Czemu nie masz koszulki? Bezrobotny. Jest naprawdę gorąco. Jest za gorąco niby. Podejrzany jesteś. Relaks. No kurde, no nie wiem. Dla mnie jesteś git, no przyszedłeś sobie bez koszulki, jest gorąco, uznaję to za normalną rzecz. Kurde, no. I co, i ty... <laughs> I co teraz w takim wypadku? A, bo tak, brat bliźniak, co nie? Kurde, no jednego chociaż pasuje zabić, tak? No głupio było, żeby dwóch Tommy Delgado chodziło po prostu po ulicy. Nie wiem, mi się wydaje, że... Brat bliźniak. Brat bliźniak. Dobra, masz brata bliźniaka. W pełni to rozumiem. Nie zaczniesz na mnie biec.
Co ty za moonwalka robisz? Ty to wygląda jak ten, co Trump go porwał. Ale tęsi. Poczekaj, stary. Buenos noches, amigo. Don't mind me. This feet won't stop moving. No ładnie lecisz, stary. Me! <laughs> Ale zajebisty podpis. Okej, pracowałeś, a teraz se tańczysz. <laughs> Dobre podejście do życia. Niski. Łatwiej się tańczy, jak się jest niskim. Nie no, kończyny ma, no, widać, jak nimi rusza. Nie no, dobra. Ty jesteś zarąbisty i możesz iść. <laughs> Moonwalk. Długi czas w robocie byłeś, mówisz, tak? Howard. Mechanik. Been a long shift at the shop. Okej, czyli niby jesteś mechanikiem, ale mówisz, że pracowałeś w sklepie. Żegnam. Witam pana policjanta. O, to ten z początku. Co tam u pana? Wciąż żyjesz, tak. I jest ze mnie dumny. Zobaczmy, jak tam twoje ID. Clyde Dawson. No sprawdzimy cię i tak. Jesteś szeryfem, mówisz, tak? Okej. Uniform. Myty był wczoraj. Nie masz uwalonych pleców? Nie masz. I okulary. No masz je, no. Sprawdzimy cię tylko na uczucia. Jolly. Wesoły. No to w sumie się wszystko zgadza. Jest w pełni wesoły. Wszystko jest git. Dobra, no to co, kolego, no idziesz. Oj. Oho. O nie, nie. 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 Zabiło mi go. Nie, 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 nie. Kurde. Cześć. Clyde Dawson. Szeryfem? Ej, oszustwo. O cię, nie. Co ja? A jednego wpuściłem, no jeden z kuzynów. 60 seconds. O cholera, nie, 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 nie. Co to za dźwięki? Ale czekaj, tu pułapka, kolejna pułapka. Mało czasu, mało czasu, za mało czasu. Cholernie za mało czasu. Ja pierdzielę, no. A gdzie jest bomba? Gdzie jest bomba? Gdzie jest moja bomba? Tu. Dobra, damy ją tu. Albo tutaj.
Kurde. Jezus, udało się. Uff. O mój Boże. Trochę tych kebabów się uzbierało. O, jeszcze tu jest krewka. Ciekawe, gdzie jest ten gościu. O! On jest git. Idziemy do autobusu. Szybko. Najwidoczniej nasza zmiana już się skończyła. Widzimy się w następnym filmie.
Buenos días, muchachalatas.